3, 2, 1 i jedziemy.
W dzisiejszym odcinku
O potyczce Apple z Microsoftem,
pierwszym człowieku zarażonym wirusem komputerowym,
tanim tablecie XO-3, a na koniec o tym, jak niebezpieczne mogą być urządzenia elektroniczne.
smartfonie Dell Streak, narzędziem prezentowanym w dzisiejszym odcinku jest SuperCook.com.
A recenzowanym startupem AleKiedy.pl.
Cześć, witamy Was w 20. odcinku webshake TV.
Webshake TV to cotygodniowy program o ciekawostkach ze świata internetu i nowych technologii.
Dziś znajdujemy się we włoskiej restauracji Prego na ulicy Krupniczej w Krakowie.
W końcu jakaś ładna pogoda, tam w ogóle mamy lustro, także widać, co się dzieje na ulicy. Nie pada, fajnie. Apple zostało najdroższą firmą technologiczną na świecie. W ostatnią środę bodajże wartość firmy Apple przeskoczyła Microsoft. To się oblicza jakoś tak, że wartość jednej akcji przemnożona przez wszystkie akcje i wyszło, że Apple ma teraz 241,5 miliarda, a Microsoft 239,5 miliarda dolarów.
Tak, warto wspomnieć, że są to wartości giełdowe, a nie jakby realne przychody czy zarobki tych firm, bo tutaj wciąż Microsoft o bodajże 16 miliardów dolarów przewyższa Apple'a, ale to i tak są kwoty mizerne w porównaniu na przykład z ExxonMobil, tak?
Która przychód szacuje na 301,5 miliarda dolarów. Także nie nawet wartość, a cały przychód. To jest firma, najdroższa firma bodajże na świecie w tym momencie i ta, która to jest branża paliwowa, dokładnie tak.
Z branży paliwowej, tak?
Takie dużo zer, trochę, bardzo dużo.
W Wielkiej Brytanii żyje niejaki dr Mark Gasson z University of Reading, który określa się mianem pierwszej osoby zarażonej komputerowym wirusem.
Dr Mark ma wszczepiony chipset, który używa do otwierania drzwi, do odblokowania komórki, jakiegoś tam przejścia systemów zabezpieczeń. No i właśnie sam zainfekował sobie ten chipset.
Udowodnił, że da się takie urządzenia też infekować właśnie poprzez to, jak one łączą się z zewnętrznymi systemami. No i to jest dość niebezpieczna sprawa.
No załóżmy, że macie jakiś tam system podtrzymujący życie, czy nie wiem, jakiś bardziej zaawansowany mechanizm, który tam odpowiada za pracę serca i tak dalej, i ktoś w jakiś sposób to zainfekuje.
Mhm. Albo też inna fajna rzecz, znaczy mało fajna, dużo się mówiło jakiś czas temu o tych chipach montowanych w ludziach, które mają służyć na przykład za dowody osobiste i tak dalej, różne tam przepustki. No i wyobraźcie sobie teraz, że ktoś nawet dla żartu zawirusuje wam chip, który pozwala wam otworzyć sobie drzwi do domu.
No albo na przykład, nie wiem, podmieni imię, nazwisko, zdjęcie, czy cokolwiek i nagle będziecie sławnym terrorystą. A ja się tak zastanawiałem, no fajnie, koleś sobie wszczepił wirusa, czy tam wrzucił wirusa na ten swój chipset i co, później wysłał notkę prasową? Także, tak, na BBC się nie <laughs> jest fajnie, no nie wiem, sami raczej do niego nie dotarli.
Bo to było BBC, tak? Zainteresował się BBC też nie wiem na jakiej zasadzie. Ciekawe, czy ma antywirusa.
Tak?
<laughs> Czy już przygotował antywirusa.
<laughs> Czy Kasperski pomoże albo Norton, tak czy inaczej. Ale to było niezłe, nie? Teraz Nortonie, Kasperski, bierzcie się do dzieła, wypuśćcie teraz antywirusa na ten chipset, na pewno podchwyci BBC i wszystkie inne firmy. Tylko 5% chcemy od tego.
Kolejną rzeczą, o której chcemy Wam powiedzieć, jest XO-3 od OLPC. Udało mi się wymówić, to jest taki tablet, który wygląda jak taka tabliczka. Tablet już zaczął być produkowany jakiś czas temu, natomiast generalnie on ma być połączeniem użyteczności laptopa, iPada i Kindle.
Jest skierowany głównie do osób, głównie do dzieci, tak, z trzeciego świata, z krajów rozwijających się, bo jego główną zaletą ma być cena. To jest tylko $75 i ma się on pokazać w grudniu tego roku na targach CES.
W grudniu ma być skończony, ma się pojawić w styczniu przyszłego roku na CES-ie.
No, w styczniu, tak, na targach w styczniu.
Jeżeli chodzi o parametry techniczne, on ma mieć 9 cali i w tym momencie, jeżeli chodzi o ekran, on będzie szklany. Natomiast twórcy mówią, że chcą dojść do tego, żeby ekran właściwie całe to było w 100% plastik, właściwie żeby był niezniszczalny w cudzysłowie, żeby był tam nie tłuczący się i tak dalej. Wiadomo, jeżeli to wszystko leci do krajów trzeciego świata, czy tam rozwijających się krajów, jak to się ładnie mówi, to tam może być takich sporo niebezpieczeństw, które
Bo co, będzie używany w warunkach ekstremalnych, tak, na zewnątrz.
ekstremalne, delikatnie mówiąc.
Być może, no, wiesz co, też zastanawiam się na przykład nad parametrami technicznymi takiego urządzenia, bo być może cena będzie o tyle zachęcająca, że też normalni użytkownicy będą chcieli go nabywać.
No właśnie. Ja się też tak zastanawiałem, czy to rzeczywiście będzie tylko i wyłącznie słane tam i tutaj nie będzie można tego nigdzie kupić.
Być może oni zejdą z ceny właśnie dla tych osób, prawda?
Wyobrażasz sobie, że wiesz, teraz ludzie ściągają iPada ze Stanów, a później z jakiejś Republiki Konga ktoś będzie ściągał tego XO-3? Nie wiem, no nazwa zresztą jest mało marketingowa, no nie?
No zobaczymy.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak czy inaczej, styczeń ma być gotowy prototyp do zaprezentowania, a to bardzo ciekawie wygląda. Zresztą jak chcecie, wygooglajcie, tam jest kilka filmików nawet na YouTubie.
Kolejnym urządzeniem, które chcę Wam przedstawić, jest Dell Streak, czyli tak naprawdę tableto-smartfon, bo Dell określa go mianem tabletu, ale jakby w branży to dalej jest smartfon, bo ma tylko 5 cali.
5 cali. Natomiast parametry techniczne tego urządzonka to jest 1-gigowy procesor, 16 giga pamięci, 5-megapikselowy aparat i system od Google'a, czyli OS Android. No i tutaj większość tam ludzi twierdzi, że to jest od strony Della bardziej taki zabieg marketingowy, że nazwali, bo to jest smartfon jednak cały czas.
My też mamy tablecik, tak?
Tak, że oni też wydali tablet i to uwaga, tablet na Androidzie, gdzie to już jest rarytas i tak naprawdę niewiele... W ogóle wyszedł jakiś tablet na Androidzie jak do tej pory?
A był jakiś japoński chyba, czy chiński?
Ale on już...
Chwalili się, że był pierwszy tablet na Androidzie chyba.
Ale już wyszedł do produkcji, czy to była zapowiedź? Nie pamiętasz?
Tego nie wiem.
No właśnie.
A wiem, że jakieś pogłoski się pojawiły, natomiast fajną rzeczą w tym Dell Streak jest Gorilla Glass, czyli taka powłoka, ekran po prostu produkowany przez Della, którymi się chwalili. To jest ekran, który ma być nie do roztrzaskania. I nawet były takie testy przeprowadzone.
Gizmodo zrobiło testy, w niektórych kręgach nazywane Gizmondo. Sprawdzali trwałość tego ekranu i trwałość materiału, z którego jest zrobiony i gdzieś tam napierdzielali długopisem w ten ekran, żeby porysować i podobno ani ryski.
Tusz tylko z tego długopisu wypłynął jak krew czerwony, ale...
Tuż z długopisu. Czyli szmateczka i mamy jak nowy Dell Streak.
Ostatnim tematem, który chcę Wam zaprezentować, to jest niebezpieczeństwo, jakie za sobą niosą urządzenia elektroniczne. Na początek pan
Roger.
Roger Witter, który zauważył, jak z pewnego sklepu AT&T jacyś złodzieje wynoszą ileś tam iPhone'ów. No to pan Roger, nie myśląc długo, wyjął pistolet i zaczął do nich strzelać, jak brudny Harry na środku ulicy. Generalnie chciał im przedziurawić opony. Chwała Bogu, że nikomu nic się nie stało.
No i niestety skończyło się to dla niego niefajnie, bo trafił do więzienia. Trafił za kratki za nieuzasadnione użycie broni tak naprawdę.
Tak. No, a jak ktoś ładnie podsumował w sieci, za totalny, totalny idiotyzm. Jeszcze on powiedział, że on nie jest żadnym bohaterem, on po prostu chciał pomóc.
Kolejnym tematem jest numer klątwa, numer telefonu komórkowego 0888 888 888.
Samo wypowiadanie już może zabić.
Tak, dlaczego jest niebezpieczny? Ano dlatego, że trzech jego poprzednich właścicieli zginęło w dość tragicznych okolicznościach. To byli Rosjanie czy Bułgarzy? Bułgarzy, tak?
Bułgarzy chyba, tak. Pierwszy z nich nazywał się Grasznow, to był CEO jakiejś tam kompanii produkującej telefony komórkowe i on umarł na raka.
Tak. Drugi to był pan Dimitrow. On handlował narkotykami akurat i zginął podczas randki.
To był taki cesarz narkotyków, zastrzelili go po prostu. A trzeci, Diszlijew, on był agentem nieruchomości, natomiast po godzinach na boku dorabiał sobie handlując koką. I on zginął w trakcie lunchu.
Tak, no co najlepsze, bułgarski operator firma Mobitel wreszcie zdecydowała się zdeaktywować ten numer, także na nikogo już ta klątwa raczej nie powinna przejść.
Nie próbowaliśmy dzwonić, baliśmy się. A teraz zerknijcie, co potrafi dzisiejsza aplikacja. Narzędzie, które chcemy Wam dzisiaj pokazać, to SuperCook.com. SuperCook służy do wyszukiwania potraw przez podanie składników, jakie aktualnie mamy w lodówce. W Polsce pojawiło się już kilka podobnych startupów, ale naszym zdaniem żaden nie miał takiej skuteczności jak SuperCook. Głównym elementem strony jest formularz dodawania nowych składników. System podpowiada nazwy tych, które ma już w bazie, a wyniki wyszukiwania aktualizowane są automatycznie i dzielą się na dwa typy. Te, które możemy stworzyć przy użyciu składników, które mamy, i te, do których czegoś nam jeszcze brakuje. Wyniki wyszukiwania są podzielone na cztery kategorie. Wszystkie, przystawki, dania główne i desery. Jeśli mamy założone konto, każdy przepis możemy dodać do naszej książki przepisów i później mieć do niego łatwiejszy dostęp. Oprócz tego SuperCook zasugeruje nam wtedy, jakie jeszcze rzeczy możemy dokupić, żeby móc ugotować jeszcze więcej potraw. Jeżeli jesteście fanami gotowania, przetestujcie ten startup.
W tym tygodniu w dziale Startup Corner chcemy zaprezentować Wam narzędzie, stronę AleKiedy.pl.
Ale kiedy to jest strona, która umożliwia znajdowanie ciekawych wydarzeń, które akurat dzieją się w okolicy. To jest wszystko skategoryzowane, możecie podać swój profil, powiedzieć, w którym miejscu się znajdujecie, zawęzić wyniki wyświetlania. Czyli generalnie, jeżeli jesteście ciekawi, co dzieje się wokół Was w Waszym mieście, możecie korzystać z AleKiedy.pl.
Tak, natomiast klikaliśmy sobie tą aplikację dosyć długo, chcąc ją jakby od podszewki ugryźć. No i szczerze mówiąc, ja osobiście nie jestem do niej przekonany ani trochę.
To jest całkiem młody startup. On wystartował chyba niecały miesiąc temu, jeżeli dobrze pamiętam.
Sfinansowany z 8.1 programu.
Natomiast jest kilka błędów takich użytecznościowych. Na przykład, nie wiem, wchodzę i mam się zarejestrować, żeby właśnie, co ja mogę zrobić? Właściwie nie wiem, co ja mogę zrobić po rejestracji. Dostaję na dzień dobry dwa boksy. Jeden biznesowy dla kogoś, kto chce dodawać wydarzenia i drugi zwykły. No i ja w tym momencie, szczerze mówiąc, gdybym miał się rejestrować, już bym odpadł. Bo ja nie wiem, który ja mam wybrać. Ja nie wiem, czy ja mam biznesowy wybrać?
To i to byś chciał pewnie. Dodawać wydarzenia i je przeglądać pewnie, nie?
A nagłówki mówią, że dodawanie wydarzeń to jest boks biznesowy, a przeglądanie to jest ten boks drugi. No i co? I tak naprawdę jak chcę zrobić to i to, to co mam zrobić?
Kolejną rzeczą, która na przykład mi się nie podoba w AleKiedy.pl jest tak naprawdę próba wbicia się w kategorię, która jest dosyć silnie obłożona, bo ja na przykład jeśli chcę znaleźć jakiś koncert, czy to w Krakowie, czy w innym mieście, to jest do tego masa serwisów, które takie usługi oferują i one są naprawdę...
No ale co na przykład?
No na przykład jeśli chodzi o Kraków, ja mam taką stronkę koncertywkrakowie.pl.
Jaki serwis? No to...
Tam w tej chwili działa tylko newsletter, ale mam rozbite to tak, że mam naprawdę kilkadziesiąt koncertów tygodniowo, nawet te najdrobniejsze, o których ale kiedy pewnie nigdy nawet się nie dowie.
No właśnie, bo też ciekaw jestem, czy to sami użytkownicy będą dodawać te koncerty, czy portal Ale Kiedy, ale weź pod uwagę to, że tam na Ale Kiedy możesz znaleźć nie tylko koncerty, ale jakieś inne wydarzenia.
Nie tylko, tak, ale
Jeżeli chcesz się ogólnie rozglądać, gdzieś, nie wiem, cokolwiek. Tutaj masz koncerty, okej, koncerty koncertami, ale jeżeli chcesz mieć ogólny pogląd.
jeśli chcę sprawdzić kino, wchodzę na stronę danego kina, do którego chcę się wybrać, tak?
Okej, a czemu tego nie robić wszystkiego w jednym miejscu?
Bo wydaje mi się, że ale kiedy może ich aż tyle nie zagregować. Ile serwisy wyspecjalizowane.
Ale kiedy musiałoby się otworzyć zdecydowanie bardziej, może nawet dorzucić Facebook Connect jako logowanie, bo użytkownikom nie chce się zakładać kolejnego konta. Jeszcze jedna sprawa, tutaj nie wiem, jak jest z monetyzacją, bo z tego, co widziałem, to tam jedną metodą mogą być te deale, no nie, z partnerami, czyli załóżmy serwis dogaduje się z partnerami, czy partnerzy może podsyłają, kiedy mają jakieś obniżki duże, może serwis negocjuje i ileś tam jest miejsc na to, żeby na przykład taniej sobie kupić gdzieś jedzenie, albo taniej się gdzieś wybrać.
To jest fajna sprawa akurat.
Też moim zdaniem zamiast wydarzeń na samym początku, które są jakby docelowym ekranem już po zalogowaniu, nawet jak wejdziecie na alekiedy.pl, powinien być ten wasz profil, wasze konto, który pokazuje dokładnie, w którym miejscu i jakie wydarzenia się dzieją.
Tak, dashboard taki, który sobie wcześniej definiujecie.
Tak czy inaczej trzymamy za was kciuki, bo aplikacja, co trzeba przyznać, wygląda naprawdę bardzo fajnie. Może jest ciutkę zbyt skomplikowana, jest za dużo, bo porównując na przykład do Foursquare'a, no nie?
No tak, no to jest już całkowicie.
Foursquare jest banalnym, także no nie wiem, moim zdaniem świata nie podbijecie, ale myślę, że przy dodatkowych paru usprawnieniach i dodaniu modelu biznesowego
Na przykład funkcji jeszcze jakichś mobilnych typowo. To by było
zdecydowanie, zdecydowanie. Ja siedzę sobie teraz w knajpce i sprawdzam na przykład, co tutaj się dzieje wokoło, no nie? Chcę wyjść, nie chcę już dłużej siedzieć na piwie, chcę postać na piwie. Także trzymamy za was kciuki i dajcie znać, jak się rozwijacie dalej.
powodzenie.
Tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek.
Dziękujemy naszym partnerom, czyli Hostersom, dostawcy wysokiej jakości usług hostingowych.
A z wami widzimy się już za tydzień, jak zwykle w środę. Do zobaczenia.
Cześć!
Dobra. Tym. Może zadzwonimy na 0888 888 888.
Stary, ale majtki to mogłeś ubrać. Patrz, jaką sobie lampę przyczepił do kamery. Z taką lampą. O kurde.
Och!
Ała. Dobra, już nic nie mówię. Nie będę z tobą rozmawiał, dopóki nie będziesz miał spodni. Cofnij mi to tutaj troszeczkę do tyłu.
To.
Webshake TV. Nie denerwuj się. Bierzesz te majtki w końcu, czy nie? Skąd są te zdjęcia? Z Hongkongu?
Ale co to jest?